Nazywam się Konrad i chodzę do piątej klasy. Lubię grać w piłkę <clears throat> i pływać. Własność to jest coś, co jest tylko nasze i tylko my możemy tym zarządzać. Własność w sieci to są rzeczy, które zrobiliśmy my albo my posiadamy i to są rzeczy, które inni mogą zobaczyć albo coś z nimi zrobić. Znaczy nie, z tą naszą własnością nikt nie może nic zrobić, chyba że my damy na to pozwolenie. To są zdjęcia, filmy naszego autorstwa, różne rzeczy przez nas zrobione, a czasami rzeczy, które nie chcemy, żeby były oglądane przez innych. Jeśli to są rzeczy ogólne, takie, które są na stronie takiej, że można je ściągać, to tak, a jeśli jakichś prywatnych albo jakieś, które nie mają takich pozwoleń, no to nie. Tak, ale nie zawsze, jeśli nikt tego, jeśli nikt się nie dowie, kto to zrobił, albo nikt się nie dowie, <clears throat> od kogo to zabrał, albo nikt się nie zorientuje, że to w ogóle zostało zrobione.
No, konsekwencje mogą być takie, na przykład, że <clears throat> możemy mieć problemy na przykład z innymi, na przykład mogliśmy zabrać komuś jakieś zdjęcia albo filmy własnego autorstwa i przez to ktoś może nas przestać lubić, albo ktoś zobaczy, że my źle zrobiliśmy i z czasem coraz więcej osób zacznie nas mniej lubić. Nie, możemy tylko zobaczyć w internecie rzeczy, które są nam potrzebne do zrobienia pracy domowej, ale ściąganie <clears throat> na pewno nie będzie tak dobre jak opisanie własnymi słowami. No na przykład możemy źle popatrzeć i na przykład możemy ściągnąć złą pracę domową, albo nauczyciel stwierdzi, że to jest za mało opisane i że to jest tylko opisane przykładowo i możemy dostać z tego gorszą ocenę. Nie. Zazwyczaj jeśli ktoś już korzysta z internetu do pracy domowej, to zawsze tylko sprawdza informacje i dopiero z tych informacji zbiera na własną wypowiedź. To jest na przykład imię, nazwisko, data urodzenia, gdzie się mieszka i wszystkie dane osobowe. Nie powinniśmy takich rzeczy umieszczać, bo w internecie mogą być hakerzy i mogą wykraść nasze dane osobowe, na przykład okraść nasze konto, <clears throat> mogą zaatakować nasz dom albo zrobić inne niechciane przez nas rzeczy.
No to jest takie coś, że <clears throat> ktoś może zabrać nasze dane osobowe, dowiedzieć się, gdzie mieszkamy, jak się nazywamy, ile mamy lat, a my na przykład takich rzeczy nie chcemy, żeby ktoś okradł nas ze swoich danych osobowych. Możemy zgłosić to swoim rodzicom, nauczycielowi jakiemuś albo na policję. Możemy na przykład, jeśli logujemy się i jest potrzeba, żebyśmy zalogowali się ze swoimi prawdziwymi danymi osobowymi, to tylko musimy, to tylko na stronach internetowych HTTPS, a jeśli już jesteśmy na takich portalach społecznościowych jak Facebook albo inne podobne strony, to używajmy ników. No, może chcieć zabrać na przykład, żeby się dowiedzieć, gdzie mieszkamy, żeby nas okraść z pieniędzy, albo <clears throat> żeby zrobić z naszego imienia albo nazwiska jakąś <clears throat> jakieś internetowe pośmiewisko, którego my nie chcemy. No, na przykład tu <clears throat> powiedziałbym im, żeby nigdy nie podawali swoich prawdziwych danych osobowych, tylko na stronach zabezpieczonych i żeby używali ników, żeby nikt nie poznał jego danych osobowych.